I tutaj jest wyraźny, wyraźny wzrost już w roku dwa tysiące jedenastym.
Mieszkańcy gminy Sorkwity mogli poznać wizję rozwoju gminy podczas bezpośredniego spotkania z obecnie urzędującym wójtem Józefem Maciejewskim. Włodarz, który w pierwszej turze wyborów uzyskał prawie pięćdziesięcioprocentowe poparcie wyborców, zaprezentował swój program wyborczy, będący efektem wielu analiz i rozmów z mieszkańcami. Jednak na początku spotkania Józef Maciejewski podzielił się swoimi wrażeniami i odczuciami związanymi z pierwszą turą wyborów.
Chciałbym bardzo serdecznie podziękować tym wszystkim, którzy zaufali mi. Jest to tysiąc dwanaście głosów oddanych na moją osobę. Jest to dla mnie swoiste zobowiązanie. Chcę tylko powiedzieć, że udało mi się do Rady Gminy, to jest swoisty sukces, wprowadzić dziesięciu swoich radnych z mojego komitetu i myślę, że gdyby mieszkańcy zaufali mi w dniu trzydziestego listopada, to sądzę, że taki skład rady gwarantuje merytoryczną, spokojną pracę w ciągu najbliższych czterech lat.
W spotkaniu wyborczym wzięli udział nie tylko mieszkańcy gminy. Do Sorkwit przyjechała mocna reprezentacja Polskiego Stronnictwa Ludowego, by wspierać Józefa Maciejewskiego w drugiej turze wyborów.
Popieramy pana wójta Maciejewskiego w drugiej turze. Ja osobiście współpracuję z gminą Sorkwity i z panem wójtem od wielu lat. Przed nami ogromne wyzwania związane chociażby z pieniędzmi unijnymi, ale również z, z, tak naprawdę ze zmianą naszego województwa, modernizacją naszego województwa. Potrzebni nam są samorządowcy, którzy są dobrze przygotowani, kompetentni i doświadczeni. Dzisiejsze spotkanie jest również okazją dyskusji na temat programu, na temat tego, co kto oferuje, na temat tego, jak powinny się rozwijać Sorkwity i mi, jako również samorządowcowi, radnej wojewódzkiej, zależy na tym, żeby gmina Sorkwity rozwijała się dynamicznie, była miejscowością, która jest przyjazna mieszkańcom, ale również przedsiębiorcom i turystom.
Józef Maciejewski zapewnia, że może sprostać tym oczekiwaniom. Ma w tym pomóc Unia Europejska i pozyskane z niej środki.
Przed nami jest nowe otwarcie finansowe z Unii Europejskiej i sądzę, że jest to ten moment, w którym w tej gminie z, z wykorzystaniem tego potencjału, który tutaj jest i z wykorzystaniem tych środków zewnętrznych, które będą do dyspozycji samorządu, może nastąpić skok cywilizacyjny.
Druga tura wyborów samorządowych już trzydziestego listopada.